Historia znaleziona na reddit.com.
W dzieciństwie zgubiłam się w lesie na ponad 8 godzin i zobaczyłam coś, czego do dziś nie potrafię wyjaśnić. Część pierwsza. Dorastałam na wsi, gdzie dookoła były tylko gęste lasy. Miałam wtedy 10 lat, a większość czasu spędzałam biegając po okolicy z przyjaciółką. Pewnego dnia, idąc jedną z wielu ścieżek wydeptanych przez jelenie, trafiłyśmy na coś niezwykłego. Strumień. Nie taki zwykły strumień. Szeroki, czysty, chłodny, idealny do pływania. Brzegi były miękkie, porośnięte mchem, bez żadnych węży czy komarów. To było nasze nowe, sekretne miejsce. Po kilku godzinach pływania wróciłyśmy na obiad, ale od razu zaplanowałyśmy, że jutro wrócimy tam z lunchem i zostaniemy cały dzień. Następnego dnia, około pierwszej po południu, weszłyśmy do lasu tą samą drogą co wcześniej. Tak nam się wydawało. Kiedy jednak musieliśmy podejść do strumienia, znaleźliśmy się na małej polanie porośniętej gęstymi paprociami. Czegoś takiego wcześniej nie widziałyśmy. Byłyśmy głodne i zmęczone, więc usiadłyśmy, zjadłyśmy i przez chwilę bawiłyśmy się, plując pestkami arbuza. Było cudownie. Do pewnego momentu. Gdy zaczęłyśmy szukać drogi do strumienia, nagle się zmieniła atmosfera w lesie. Zrobiło się ciemniej, zimniej. Czułam, że przyjaciółka ciągle ogląda się za siebie. Po jakichś 30 minutach natknęłyśmy się na łazienkę. Ale nie domową. Starą, opuszczoną, z wanną, umywalką i sedesem porośniętym bluszczem. W środku lasu. Nazwałyśmy to łazienką Wielkiej Stopy i próbowałyśmy sobie żartować. Po kolejnej godzinie błądzenia bez żadnych znajomych punktów orientacyjnych zaczęła się panika. Już nie szukałyśmy strumienia, tylko wyjścia z lasu. Powiedziałam, że musimy iść za słońcem, w końcu trafimy na drogę albo na czyjąś posesję. Ale ona upierała się, że trzeba iść w drugą stronę. Zaczęłyśmy się kłócić. W końcu powiedziałam, skoro jesteś taka mądra, to idź swoją drogą. Zobaczymy, która z nas pierwsza wyjdzie z lasu. I się rozdzieliłyśmy. Dziś, jako dorosła kobieta, wiem, że to była najgłupsza rzecz, jaką mogłyśmy wtedy zrobić. 10 minut później usłyszałam kroki. Jakby ktoś szedł za mną, jakieś 30 metrów dalej. Myślałam, że to moja przyjaciółka się rozmyśliła, więc zwolniłam, ale dźwięki kroków zwolniły razem ze mną. Zatrzymałam się, też się zatrzymały. Przez kolejne godziny trwało to samo. Gdy szłam szybciej, one też. Gdy stawałam, cisza. W końcu chwyciłam duży kij, przetestowałam go jako broń i szłam dalej. Gdy zaczynało się ściemniać, dotarłam z powrotem do łazienki Wielkiej Stopy. Chociaż byłam przekonana, że cały czas szłam wprost w stronę zachodzącego słońca, ale jakimś cudem zatoczyłam gigantyczne koło. Usiadłam na pniu i zaczęłam płakać z frustracji, uderzając kijem w ziemię. I wtedy znów usłyszałam kroki. Ktoś podchodził z tyłu.